Policjanci z Komendy Miejskiej Policji w Świętochłowicach zatrzymali trzydziestosześcioletnią kobietę oraz jej czterdziestoletniego partnera w związku z podejrzeniem fizycznego i psychicznego znęcania się nad dwójką jej synów w wieku siedmiu i ośmiu lat. Interwencja funkcjonariuszy została podjęta po zgłoszeniu niepokojących sygnałów dotyczących sytuacji rodzinnej. Do sprawy doszło we wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Z ustaleń policji wynika, że dzieci były regularnie narażone na przemoc ze strony dorosłych. Według mediów partner kobiety miał nie tylko psychicznie znęcać się nad chłopcami poprzez wyzwiska i groźby, ale także dopuszczać się aktów przemocy fizycznej. W jednym z przypadków siedemlatek został rzucony o podłogę. Historia tej tragicznej sytuacji wyszła na jaw, gdy pracownicy placówki przedszkolnej zauważyli ślad uderzenia na twarzy młodszego z chłopców. To właśnie ta obserwacja uruchomiła procedury interwencyjne. Funkcjonariusze policji, we współpracy z Ośrodkiem Pomocy Społecznej i innymi instytucjami, podjęli natychmiastowe działania mające na celu ochronę dzieci. Rodzina była już wcześniej objęta procedurą niebieskiej karty, co wskazuje, że sygnały o przemocy domowej pojawiały się wcześniej i prowadzone były wstępne działania monitorujące sytuację. Procedura ta w polskim systemie ma służyć wczesnej identyfikacji i reakcji na przemoc w rodzinie, łącząc działania policji, pomocy społecznej, ochrony zdrowia i oświaty. Po zgromadzeniu materiału dowodowego prokuratura i policja skierowały wnioski o zastosowanie środków zapobiegawczych. Sąd na wniosek organów ścigania zastosował wobec czterdziestoletniego mężczyzny tymczasowy areszt, argumentując konieczność wyłączenia go z kontaktu z pokrzywdzonymi oraz zabezpieczenia prawidłowego toku postępowania. Natomiast trzydziestosześcioletnia matka dzieci została objęta policyjnym dozorem. Chłopcy, zgodnie z decyzją pracowników Ośrodka Pomocy Społecznej, zostali umieszczeni w placówce opiekuńczej, co miało na celu zapewnienie im bezpieczeństwa oraz stabilnych warunków poza środowiskiem, w którym dopuszczano się aktów przemocy. Sprawa wywołała szerokie dyskusje w mediach lokalnych na temat skuteczności procedur interwencyjnych oraz działań instytucji odpowiedzialnych za ochronę dzieci przed przemocą w rodzinie. Jej dalszy bieg zależy od postępowania prowadzonego przez prokuraturę i sąd, który będzie decydował o ostatecznych zarzutach i ewentualnych wyrokach dla zatrzymanych. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz być na bieżąco z moimi najnowszymi treściami, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj. Dzięki subskrypcji będziesz zawsze na czas z nowymi odcinkami, które dla Was przygotowuję. Jeśli film przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę, to nie tylko daje mi mnóstwo motywacji do tworzenia kolejnych materiałów, ale również pomaga innym znaleźć ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.